No. Przeczołgała. To tak delikatnie.
Pokrzywdzona nie była, to...
Super, jeszcze raz! <laughs> Może być jeszcze raz.
Dobra, teraz... Aha, to ja chyba ja muszę...
Spodobało nam się.
Znaczy kto? Kto daje?
No Jurek
No pewnie, ja chcę od
Jeszcze ja?
to.
tego, od Jurka.
Jeszcze ja. To czekaj.
Ale słuchajcie, nie, to
Ja chcę od prezesa.
Nie, Chodźcie, chodźcie.
weźcie, chodźcie tutaj, w to miejsce, tutaj
O,
Tam, no właśnie, na
na tle
tam właśnie.
tle.
tych gór, chodźcie.
Flagą.
Proszę nam górę odsłonić.
Przy może jakąś...
Proszę nam górę odsłonić.
No, proszę, proszę na bok, proszę na bok.
Tak, kulturalnie. Tą numerami legitymacji 130.
Ale z boku proszę nam tu
Stańcie sobie od tamtej strony sobie stańcie.
Ja go
Tylko ty, Przemek, tam bardziej, nie?
firmować, a my tutaj proszę bardzo.
Dobra, <clears throat> czekaj, żeby było.
Ucniemy w ogóle.
Czekaliśmy długo. Cierpliwie. Zdążyłem jeszcze ja, bo pewnie by trafiło potem już na Marka, także jest mi niezwykle miło.
Bardzo się też cieszę.
Tak, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
A buźka?
Na pewno.
Bardzo, no. Będzie wszystko. Od mojego ulubionego prezesa. Oczywiście mam nadzieję, że to jest nagrywane.
A Basia? Basia też bardzo szybko, błyskawicznie.
Basia, trzymaj tak jeszcze, trzymaj.
O, super, cudownie.
Bardzo mi miło.
Basia, trzymaj tak jeszcze, o właśnie.
Basia, jaki mamy zaszczyt
No i skończy się to prawo pierwszej nocy, nie?
wspaniałego naszego jeszcze kończącego kadencję prezesa.
Basia, stań sobie tak sobie, gdzie Basia. Czemu?
Ale to weźcie te, zamknijcie sobie.
Za blisko.
Ładniej z tymi, nie?
Ale tak, dokładnie, ładnie z tymi, no właśnie.
O dobra, no to ja niewiasty, tak?
Ale to przecież ty nie widzisz tym aparatem, czy co?
Tak.